Moi drodzy, witam Państwa serdecznie na ósmym finale naszego plebiscytu Perły Mazowsza, a jednocześnie jest to pierwsza gala, którą organizujemy w powiecie pruszkowskim. Ja nazywam się Jarosław Mika, jestem wydawcą Przeglądu Regionalnego i będę miał przyjemność poprowadzić dzisiejszą uroczystość dla Państwa. Rozpoczniemy od gminy Brwinów i tutaj wiemy, że niestety burmistrz nie dotarł na nasze spotkanie, ale bardzo bym prosił o wsparcie naszego gospodarza, pana dyrektora Mariusza Smolicha.
Czyli perła przedsiębiorczości, piekarnia, cukiernia A K Otrębusy.
Później i zapraszam. To prosiłbym o odczytanie kategorii kultura.
Gra terenowa Fantazy w Brwinowie.
I pani Monika. Zapraszamy panią Monikę na scenę.
W kategorii sportu, drodzy Państwo, zwycięzcą jest Ryan Fight Club Bartosz Wykrytowicz, klub sportowy.
No dobrze, to przejdziemy płynnie i panie Mariuszu, jakbym mógł prosić o pozostanie na scenie, bo tak samo w przypadku gminy Michałowice nie mamy przedstawiciela gminy.
W kategorii Perła Przedsiębiorczości Mydlarnie Świata. Perła Kultury, piknik historyczny Komorowski, Wehikuł Czasu.
Gratulujemy i panią Anię zapraszamy na scenę. Panie dyrektorze, prosiłbym o odczytanie trzeciego nominata do Nagrody Perła Gminy w kategorii sport.
Drodzy Państwo, tutaj zwycięzcą okazał się Uczniowski Klub Sportowy Nowa Wieś.
Gratulujemy i na scenę bym prosił panią Sylwię. Przechodzimy teraz do kolejnej gminy, gminy Nadarzyn. Tutaj na scenę bym prosił pana wójta, wicewójta Janusza Rajkowskiego. A ja
A więc jako perła przedsiębiorczości pierwsze miejsce zajęła Stodoła Parole. To mi...
i na scenę zapraszamy pana Marcina. Serdeczne gratulacje.
Panie Marcinie, o ile Stodoła Parole była, powiem tak, czarnym koniem, ale nie było to pewne, o tyle w perle, w perle kultury nie ma zaskoczenia. Orkiestra O S P Nadarzyn, która...
Zapraszam przedstawiciela O S P Nadarzyn.
Zaszczyt, zaszczyt wyróżnienia. Teraz chciałbym przedstawić Państwu taką perełeczkę gminy Nadarzyn, Lenę Jakubiak, która tutaj schowała się za siedzenie i prawie jej nie było widać. Bardzo proszę. Gratuluję.
A teraz zapraszam na krótką przerwę muzyczną.
Srebro najczulszych słów, milczenia złoto, nadziei wielki szmaragd, ciężką forsę wart, korale tęsknoty, perły łez. Panowie, po to ma stawka rzucona dziś na jedną, jedyną z kart, bo ja jak gram, to gram, mnie nie wstrzymasz namową ni siłą, a dziś zagrać chcę, było nie było, o twą miłość, bo ja niewiele dbam o złe wróżby na ziemi, niebie, czy to dobrze, czy źle, nie wiem, nie wiem, gram o ciebie. Chcę być bogata, choć przez chwilę chcę bogata być. W kasynie świata nie umiem tkwić, niby widz, wierny widz i to wiem. Ten system ma, czy do szczęścia daleko, czy blisko, kiedy kocham, gram o wszystko. A gdy przegrywam, to nie bywam smutna, a kiedy myślą wracam do minionych chwil, z goryczą nie wymazuję ich z pamięci płótna. Przynajmniej mi o coś szło, przynajmniej się miało styl, bo ja jak gram, to gram, mnie nie Namową ni siłą, a dziś zagrać chcę, było nie było, o twą miłość, bo ja niewiele dbam o złe wróżby na ziemi, niebie, czy to dobrze, czy źle, nie wiem, nie wiem, gram o ciebie. Chcę być bogata, choć przez chwilę chcę bogata być. W kasynie świata nie umiem tkwić, niby widz, wierny widz, i to wiem. Ten system ma, czy do szczęścia daleko, czy blisko, kiedy kocham, gram o wszystko i ty bądź taki sam, czy do szczęścia daleko, czy blisko, kiedy kochasz, graj o wszystko.
Bardzo dziękuję za występ i przechodzimy do prezentacji kandydatów kolejnych gmin, a tym razem przechodzimy do gminy Piastów. Na scenę bym prosił przedstawiciela gminy, pana Ireneusza Binkowskiego.
Perła Przedsiębiorczości Easy English Joanna Gratkowska.
I zapraszamy panią Joannę na scenę.
Perła Kultury Dni Piastowa dwa tysiące dwadzieścia trzy i Perła Sportu i Turystyki Międzyszkolny Uczniowski Klub Sportowy Tiger.
To były perły gminy Piastów i przechodzimy do kolejnej gminy, gmina Pruszków. Tutaj mamy dużo szczęścia, ponieważ no, nie zaszczycił nas swoją obecnością prezydent miasta Pruszkowa, ale mamy kogoś znacznie, znacznie ważniejszego, pana starostę, pana Krzysztofa Remuzę. Bym bardzo prosił na scenę i o pełnienie honoru wręczenia pereł gminy Pruszków.
Szanowni Państwo, bardzo mi miło, że mogę Państwu przedstawić zwycięzców turnieju Perła Przedsiębiorczości. Przy zwycięzcą turnieju jest Przedsiębiorstwo Usługowe Hetman.
Gratuluję. Zapraszamy pana Mieczysława na scenę.
Perłę kultury w dziedzinie kultury zdobył Piknik Rodzinny Powiatu Pruszkowskiego. Serdecznie gratuluję.
Gratuluję.
Prosimy panią Sylwię. Zapraszamy.
To zapraszam.
Perłę sportu i turystyki w mieście Pruszków zdobył Uczniowski Klub Sportowy Top Dance.
Serdecznie gratulujemy i zapraszamy.
Prosimy bardzo.
Przechodzimy do prezentacji kandydatów, jednocześnie naszego gospodarza, gminy Raszyn. I na scenę bardzo bym prosił pana wójta.
Perła przedsiębiorczości Polska Róża.
Serdecznie gratulujemy i przedstawiciela firmy prosimy na scenę.
Perła kultury, jak tutaj już było słychać, owacje. Piotr Piskorz. Kategoria Perła sportu i turystyki, Uczniowski Klub Sportowy Orlęta Raszyn.
Gratulujemy i zapraszam panią Sylwię na scenę. Moi drodzy, tym samym nasza dzisiejsza uroczystość w pewnym sensie dobiegła końca, a przynajmniej ta część oficjalna. Natomiast nie jest to koniec samego plebiscytu. Dzisiaj poznaliśmy perły gminy powiatu pruszkowskiego. Natomiast już za tydzień zapraszam Państwa serdecznie do Tarczyna, dwudziestego dziewiątego lutego, godzina siedemnasta i tam poznamy perły powiatowe. Kto wygrał w danym powiecie, bo my będziemy mieli jedną perłę przedsiębiorczości powiatu pruszkowskiego, jedną perłę kultury, jedną perłę sportu, a także zwycięzców całego plebiscytu, czyli perłę Mazowsza. Także zapraszam serdecznie, dwudziestego dziewiątego lutego, godzina siedemnasta, to jest Centrum Kultury w Tarczynie. A tymczasem seniorki teraz dla nas zagrają.
Przez taką noc królowa jednej nocy ogląda świat.
Kwiatu płomień na wiele lat. Zapala się tylko na parę chwil. Gdy cały świat wokół śpi. A pachnie tak jak piołun i wanilia, kwiat, biały kwiat. Przez taką noc królowa jednej nocy ogląda świat. Ten dziwny kwiat, sekret mój dobrze zna. Raz kochał na wiele lat. Oczami snu spojrzymy zakochani na cały świat. I nie wie nikt, dla kogo zakwitniemy ja i ten kwiat. Mój sekret zna biały kwiat. Mój sekret zna biały kwiat. Mój sekret zna biały kwiat.